Szczęść nam Boże i Maryja, uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Praktykujemy to i ćwiczymy każdego dnia, wdrażamy się. Ale dzisiaj troszkę nie o tym. Dzisiaj yy, wielkie szczęście z udziałem mojego domu, a więc polega ono na tym, że yy, nawiedza mnie dzisiaj yy, Maryja, Matka Boża, w znaku czy w obrazie Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Postaram się z tego zrobić transmisję, że jeśli ktoś będzie chciał się pomodlić, no to tylko się modlić. Uwielbienie, dziękczynienie i chwalenie, jak już powiedziałem, da się nauczyć. Pamiętajmy, że uwielbienie jest należne Bogu samemu i czynionym dla Niego samego. A więc nie uwielbiamy Matki Bożej, a uwielbiamy Boga na przykład w Matce Bożej. Eee, uwielbiając Boga w różnych rzeczach, oddajemy Mu kontrolę nad tymi rzeczami. Mówimy Mu, że Ty jesteś Panem nad tymi rzeczami. No właśnie, róbmy to jak najczęściej. Ale też pamiętajmy, że nie chodzi o nasz interes, tylko właśnie o uznanie, że Bóg jest Bogiem. Chwalmy Boga i dziękujmy Mu. Uczmy się cały czas kultury dziękczynienia, bo warto. Warto być wdzięcznym Bogu. Shadi arakia latem, hiarakia olla, tisiti arate, shihi aratem. Z Panem Bogiem. Dobrego dnia.